Tajemnica pierwsza. Dlaczego ziewamy? Mimo popularnych teorii, jak ta, że ziewanie dotlenia mózg, nauka nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Wiemy, że ziewanie może mieć związek z termoregulacją mózgu, ale nie tłumaczy to chociażby, dlaczego ziewanie jest zaraźliwe. Dodatkowo ziewają niemowlęta w łonie matki, zanim jeszcze zaczną oddychać. Tajemnica druga. Ludzki mózg nie czuje bólu. Choć przetwarza sygnały bólowe z całego ciała, sam nie ma receptorów bólu. To właśnie pozwala neurochirurgom wykonywać operacje na otwartym mózgu przy świadomości pacjenta. Ale dlaczego ewolucja nie wyposażyła go w zdolność odczuwania bólu, skoro to narząd kluczowy dla przetrwania? Tego nie wiemy. Tajemnica trzecia. Dlaczego śpimy? Sen regeneruje ciało i mózg? To wiemy. Ale jaki jest jego pierwotny, ewolucyjny cel? Teoria mózgu porządkującego wspomnienia, teoria oczyszczania toksyn. Żadna nie tłumaczy w pełni, dlaczego śpimy tak długo i jesteśmy wtedy tak bezbronni. To nadal zagadka. Tajemnica czwarta. Ciało potrafi leczyć się samo, jeśli wierzy, że dostało lek. Efekt placebo to jedna z największych tajemnic medycyny. Działa przy bólu, depresji, a nawet w niektórych przypadkach chorób autoimmunologicznych. Naukowcy wciąż nie rozumieją, jak wiara w skuteczność leczenia może uruchamiać realne procesy fizjologiczne. Tajemnica piąta. Czy traumę da się odziedziczyć? Badania na myszach i obserwacje u ludzi sugerują, że stres i traumy mogą być przekazywane przez pokolenia. Nie przez naukę, ale przez epigenetykę. Cząsteczki zmieniające ekspresję genów mogą być dziedziczone. Ale jak dokładnie to działa, nie wiemy. Ludzkie ciało to nie tylko biologia i chemia, to również szalone zagadki. Choć nauka rozwija się szybko, wiele z tego, co robimy codziennie, wciąż czeka na wyjaśnienie. Zostań na kanale po więcej szalonych faktów, nauki i historii.